Dobry wieczór, moje kochane duszyczki. Yy, witam Was z całego serduszka w tą sobotni, w ten, w tą sobotni wieczór. Dzisiaj miałam nie nakręcać filmu, bo dużo dzisiaj się w ciągu dnia działo z moimi duszyczkami. Ale jedna moja duszyczka o imieniu Damian, pan Damian, pozdrawiam panie Damianie, po prostu tak zmobilizowała mnie do tego, żeby był filmik dzisiaj, że aż jestem na niego zła, ale zarazem szczęśliwa, że po prostu pomógł mi w zmobilizowaniu się. Jednym słowem opieprzył mnie, tak? Nagrał mi wiadomość głosową, że co ja sobie wyobrażam, że nakręciłam raptem trzy filmiki i co? I znowu pół roku przerwy, że jak to tak może być, że ja jestem niekonsekwentna i w ogóle, więc był bardzo, bardzo obruszony moim zachowaniem i moim postępowaniem. No więc y, od razu oczy mi się szeroko otworzyły y, i po prostu dostałam takiego niezłego kopa w dupsko, y, żeby się ruszyć. Panie Damianie, y, dziękuję panu z całego serca. Pan Damian jest człowiekiem, który tak naprawdę bardzo dużo, dużo przeszedł w życiu. Y, był osobą no niedobrym. Niedobrym chłopcem był pan Damian. Zmienił się kolosalnie o sto osiemdziesiąt stopni, jak zaczął ze mną tutaj walczyć o swoją kobietę. Zmienił się nie tylko pod kątem jakby, że rytualnie, tak, ale zaczął dbać po prostu o siebie i o swoje wnętrze. Jak zaczął dbać o siebie i o swoje wnętrze, zaczął naprawdę dostrzegać różne ciekawe sytuacje. Bóstwa nie, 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 nie pozwalają mu zapomnieć o sobie. Wszechświat cały czas daje mu wskazówki, żeby nie wątpił, żeby szedł do przodu, żeby działał, żeby pracował nad sobą. No i rzeczywiście pan Damian bardzo konsekwentnie idzie do przodu, po trupach, a do celu, uśmiech na buzi. Eee, nie ma tej swojej kobitki jeszcze przy sobie, ale naprawdę, kiedy zaczyna wątpić, to już nie ja, tylko wszechświat daje mu niesamowicie silne, mocne wskazówki, że jego zwątpienie jest najgorszą rzeczą, jaką może tylko zrobić. Ja już tutaj e, nie muszę go pocieszać, nie muszę e, tutaj e, być cały czas przy nim, ponieważ pan Damian ma najwspanialszych przyjaciół pod słońcem, wszechświat i bóstwa, które pracowały z nim podczas rytuału. One dbają o niego. I gdzieś tam, jak, jak jest jakieś zwątpienie czy spadek siły energii, wszechświat cudownie daje mu znać, żeby wracał szybko do swojej pozytywnej energii, Ponieważ <clears throat> to nie tędy droga, tak? Chłopie, zacząłeś robić rytuały, pracujesz nad yy, powrotem swojej partnerki i, i co to za spadek, tak? Więc tu wszechświat i bóstwa, które z nim współpracowały, wyciągają ręce do niego, przewodnicy duchowi, którzy robią niesamowite mu psikusy, żeby zrozumiał, że naprawdę nie jest sam w tym wszystkim, że jest pod dobrą opieką i że to musi wszystko się udać, o co walczył i wszechświat i bóstwa nie pozwalają mu zrezygnować. Naprawdę człowiek zrobił e, ogromny boom w swoim życiu, e, mimo tego, że jest sam jeszcze w tej chwili, ale sam wyjeżdża, zwiedza świat, e, pracuje nad sobą, e, pracuje nie tylko wizualnie nad sobą, ale również pracuje duchowo nad sobą. E, grzecznie się mnie słucha i naprawdę po prostu nie poznaje człowieka, jakby to nie był ten pan, którego poznałam na samym początku. Był bardzo niecierpliwy. E, właśnie tupotał nóżkami, wymagał, a sam od siebie nic nie dawał. Żadnej wdzięczności, żadnej radości z życia. Po prostu to jest to chcieństwo. On chciał i musiał mieć. Teraz na dzień dzisiejszy pan Damian rozumie, że to, co ma dostać, to dostanie. W odpowiedniej chwili, w odpowiednim momencie. Nerwy są ukojone, stres jest ukojony, uśmiech na buzi. Można z nim porozmawiać o wszystkim. Nie ma agresji. To jest najważniejsze. I mimo tego, że jest sam, na dzień dzisiejszy jeszcze nie ma ze sobą tej swojej partnerki, pokornie na to czeka i wierzę, że będzie, że to się wszystko uda, ale również jego silną, mocną pracą, jego pracą nad sobą, bo to nie jest tylko to, że my wymagamy, wykonujemy rytuały, wymagamy, tupiemy nóżkami i musimy mieć efekt. Nie, my również, rytuał musi nas nauczyć również nad pracą nad sobą, bo musimy być spokojni podczas wykonywania rytuałów. Jeszcze zależy jakich rytuałów, ale przede wszystkim tych rytuałów e, cięższych, czyli tak jak rytuał obsesyjnej miłości Lilitht, e, czyli otwieranie pieczęci z demonami. Mm, tutaj te, te, te rytuały są bardzo silne, które potrzebują i waszej energii, mojej energii i oczywiście bóstwa. Bóstwa jak będzie pracowało, czy tak jak Lilitht, czy Hekate, czy, czy inne wspaniałe demony, które są przepięknymi demonami, ale które też nie lubią zwątpienia, nie lubią poddania się. Demon ogólnie jest silny, a jak ktoś jest słaby, to raczej będzie z niego wysysał, niż będzie mu pomagał, tak? Czyli też musimy mieć w sobie taką energię demoniczną, jeżeli walczymy o swoich partnerów. Panie Damianie, obiecałam, Dotrzymałam słowa. Jest pan wielki. Pozdrawiam serdecznie. E, kochani moi, a jeszcze chciałam troszeczkę już dzisiaj już nie o panie Damianie, tak? Bo już, tak jak mówię, najważniejszą rzecz powiedziałam. Chciałam jeszcze powiedzieć, bo zakochaliście się, kochani moi, w Lilitht. E, często <clears throat> dostaję zapytania o Lilitht, często y, obsesyjną miłość Lilitht, o ten rytuał. Rzeczywiście ten rytuał jest również rytuałem pięknym. Tak jak mówiłam wcześniej, każdy rytuał jest piękny, każdy rytuał jest cudowny i każdy rytuał przynosi nam wiele, wiele innych rzeczy, nie tylko tą miłość, nie tylko to pragnienie, ale także wiele, wiele, wiele innych fajnych, pozytywnej energii. Mówię, rytuały są przebajeczne, ale chciałam wam troszeczkę dzisiaj opowiedzieć o Lilitht, dlatego że, tak jak mówię, no niesamowicie dużo jest y, na WhatsAppie zapytań, jeżeli chodzi o naszą panią Lilitht, tak? E, I kim ona jest, co się dzieje z Lilitht, jak to w ogóle wygląda tak rytualnie. W ogóle przede wszystkim, jeżeli <clears throat> rytualista pracuje z bóstwami, jakimiś obranymi, bo to się nie da pracować ze wszystkimi, bo tych bóstw jest mnogo, tak? Jest ich dużo. E, trzeba obrać po prostu gdzieś tam parę tych bóstw, parę tych demonów i nad nimi pracować codziennie. To nie jest tak, że e, ja jako rytualistka zaczynam pracować z Lilitht wtedy, kiedy ktoś ode mnie potrzebuje pomocy i chce wykonać rytuał obsesyjny Lilitht. Nie, ja o Lilitht dbam codziennie. Codziennie z nią medytuję, codziennie z nią rozmawiam, codziennie składam jej ofiary. Lilitht ma swój ołtarz oddzielny od reszty ołtarzy, bo każde bóstwo musi mieć swój ołtarz i tam jest jej dom i tam się z nią spotykam. I to nie wtedy, kiedy jest zlecenie na wykonanie rytuału, tylko Lilitht w moim życiu jest każdego dnia, każdej nocy i ona musi być zadbana, musi być dopieszczona. Każdego dnia musi mieć składane ofiary, w sensie u mnie nie ma e, <laughs> krwi, tak? U mnie jest kwiaty, kamienie szlachetne, e, dobre wino, to, co, to, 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 co Lilitht lubi, e, tak? Musi ona być rozpieszczana i wtedy, kiedy właśnie jest, jeżeli, ona jest, jeżeli ja o nią dbam, kochani, codziennie, dzień i noc, nie zapominam o niej, e, tak jak mówię, medytuję z nią, e, e, każda intencja moja ma, ma codziennie palone po kilka świeczek, tak, świec wypalanych, ona musi być zadbana i dopieszczona. I wtedy, kiedy właśnie jest rytuał na konkretną osobę, na konkretną parę, to wtedy Lilitht wie, że ona nie jest przywoływana tylko po to, żeby załatwić sprawę i że ma spadać, tylko ona wie, że ja zasługuję na to, żeby ona mi pomogła, tak? Bo ja jestem jako rytualista, jestem e, takim łącznikiem między wami a nią, tak? E, Lilitht nie z każdym chce rozmawiać, więc też zawsze przy przywołaniu jej musimy sprawdzić, czy ona w ogóle będzie chciała wziąć się za tą robotę, czy będzie chciała pracować, ale na moją prośbę, na prośbę rytualisty. Więc jak dbamy przez Lilitht codziennie, tak Lilitht z nami pracuje. To jest wymagająca demonica. To jest, yy, ona lubi być rozpieszczana, lubi ofiary, yy, lubi yy, rządzić. I czasem jak ktoś zwątpi w, podczas rytuału yy, w nią, w jej siłę, może się obrazić, a my tego nie chcemy, więc ja jako rytualista cały czas muszę utrzymywać dobrą energię między wami a Lilitht, tak? Czyli po to są te rozmowy, po to się tłumaczy, że wy musicie podczas rytuału <clears throat> nie wątpić, nie denerwować się, nie wprowadzać złej atmosfery, dlatego żeby nie rozgniewać naszej demonicy, żeby się nie obraziła. A tak naprawdę to ja jako rytualista, który o nią dba codziennie i który ją dopieszcza, nadstawia karku za to, żeby się nie obraziła <laughs> i żeby zawsze, kiedy będzie potrzebna, żeby przybyła i zgodziła się z nami, kochani, pracować. W niektórych mm, kręgach magicznych, ezoterycznych Lilitht jest postrzegana jako bardzo e, potężna, pierwotna bogini, który, która ona udziela pomocy, pomocy w osiągnięciu praktycznie każdego celu, tak? Ja tutaj pracuję z Lilitht przede wszystkim na tle miłości, na tle tego, żeby ona właśnie uszczęśliwiała <clears throat> nas, wszystkie kobiety i mężczyzn, żebyśmy mogli tworzyć cudowne pary, cudowne związki i żebyśmy się mogli kochać ponad życie. Ponad życie. E, pomaga ona w uwolnieniu się od ograniczonych, narzuconych przez społeczeństwo, również takich w odkryciu, zaakceptowaniu własnej seksualności, w, mas- w manifestacji osobistej siły, przełamywaniu barier, które blokują nasz rozwój nawet, tak? Ona ma potężną, potężną moc. Ona może naprawdę wiele, wiele na każdej sferze życiowej może pomóc. Jednakże energia jest dzika, kochani, nieokiełzana i tak naprawdę nieprzewidywalna. Niczym burza, tak? Która może przynieść zarówno oczyszczenie, jak i zniszczenie. Rytuały związane z Lilitht mogą być intensywne, one są, rytuały związane z Lilitht są bardzo intensywne, kochani, i wymagają bardzo, bardzo odpowiedniego podejścia. Brak do niej szacunku lub niedostateczne przygotowanie się do rytuału może przynieść bardzo niepożądane, a nawet niebezpieczne konsekwencje. Dlatego ja o nią dbam codziennie, właśnie żeby tego uniknąć. Właśnie, dlatego właśnie Lilitht, jeżeli się zgadzacie, chcecie włączyć ją w swoje życie, w swoje sprawy, musicie być pewni, że to jest ona i że po prostu Posłuchacie się troszeczkę mnie, jak z nią pracować, żeby być szczęśliwym. Ona może również, ja mówię, jeżeli się robi rytuały z Lilitht, ona właśnie dlatego w swoim rytuale separuje, oddziela od złych, toksycznych ludzi. Ona dba o was, żeby wasz związek był piękny, bez brudów, bez syfów, bez ludzi, którzy będą was niszczyć. Robi coś, co kurczę naprawdę wie, co robi i wie, jak to zrobić, żeby ten związek był na wiele lat, a nie na parę miesięcy, tak? Niektóre praktyki obejmują, kochani, przede wszystkim medytację z Lilitht, w której skupiamy, w której rytualist, rytualista, który wykonuje pracę, na przykład ja mówię o sobie, jak moja praca wygląda, tak? Skupiamy się, wizualizujemy z Lilitht, wyobrażamy sobie, wyobrażamy, znam jej moce, znam jej siłę, przyciągam je, do, przyciągam ją do siebie symbolami, które ona kocha. Yy, Więc mówię, ten rytuał z Lilitht nie jest rytuałem prostym, nie jest rytuałem łatwym, bo jej najpierw trzeba dogodzić, tak, żeby po prostu ona tutaj zaczęła, Lilitht, z nami działać. Co jeszcze mogę o niej, kochani, powiedzieć? No mówię, to jest potężna siła. I przed podjęciem jakichkolwiek rytuałów związanych z Lilith, z Lilitht, przepraszam, niezbędne jest gruntowe przygotowanie. Dlatego ja tyle z wami rozmawiam przed wykonaniem Lilitht. Tyle piszemy ze sobą, żebyście i wy byli przygotowani. Z Lilitht nie jest to mój pierwszy rytuał, więc ja już wiem, jak to wykonać. Ale wy też musicie, kochane moje duszyczki, być przygotowani. Ja mam przygotowane wszystko, od symboliki do, inny, do interpretacji zaklęć. Wszystko to jest wyćwiczone, ale wy, podchodząc do rytuału, musicie również być spokojni i pewni i być przygotowani na spotkanie z jej dziką, <clears throat> nieprzewidywalną energią, bo ma dziką i nieprzewidywalną energię i wy też musicie być przygotowani na spotkanie z nią. I naprawdę niewiele osób może liczyć na jej wsparcie tak naprawdę. Więc dlatego ja was zawsze przygotowuję przed rytuałem z Lilitht, abyście, kochani, po prostu zasłużyli sobie na jej pomoc tak naprawdę, tak? Bo, bo, bo mówię, bo ona potrafi, potrafi, kochani, czynić cuda. Kocham ją i wiem, że wiem, że zasługuje sobie na każde, każde bóstwo zasługuje sobie na szacunek i na, e, i na to, żeby dbać o nią codziennie, a nie tylko wtedy, kiedy potrzebujemy, kiedy potrzebujemy pomocy, tak. Ja codziennie są otwierane awokacje, codziennie próbuję Lilitht przywołać do siebie, dziękować jej za to, że jest. Składam jej codziennie ofiary, negocjuję z nią swoje umowy i przede wszystkim medytujemy. Więc, kochani, tyle o Lilitht. Jeżeli chcecie, mówię, rytuały, słuchajcie się mnie, bo ja wiem, co nasza pani, czego nasza pani oczekuje podczas walki o wasze szczęście. Ściskam was serdecznie, moje aniołki. Troszeczkę pogadałam sobie o Lilitht, ale tak jak mówię, kocham ją i, i wiem, że, i wiem, że wy zaczynacie ją kochać, bo tak jak mówię, dużo, dużo dostaję e, wiadomości na WhatsAppie przede wszystkim. Pytacie się o nią i, i każdego ciekawi ona, a jest co, o co się pytać. E, ściskam serdecznie aniołeczki moje kochane. Przytulam każdego z was z osobna. Jestem z wami i wiem, że musi nam się w końcu udać. Zawsze podczas rytuału mówię, są te bóstwa, których, się, których ja kocham i do których wyrażam szacunek każdego dnia i nie zapominam, że o nich też trzeba dbać. Jeszcze raz, dużo, dużo przyjemności w życiu, pięknej, cudownej nocy i mam nadzieję, że jutro się słyszymy. Pozdrawiam serdecznie każdą moją duszyczkę. Dobranoc, aniołki.